Siemanko koledzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. A krótka aktualności z hodowli. Co tam się pozmieniało? Troszkę młodych jest, ostatnie jajeczka jeszcze mam. Zaraz wszystko pokażę wam pokrótce. I tak, zaczynając od bocianów, właśnie ta bocianka z tym ładnym, na białych oczach mają dwa jajeczka. Niedawno zniesione. Tutaj wchodzą trochę w kadr inne gołąbki. Tutaj masłowa ma dwa jajka. Taką masłową kupiłem od kolegi Kacpra. Nie będę wymawiał nazwiska. To nie wiem, czy się zgodzi. Taki gołąbek. Dobry lotnik, też ma dwa jajeczka. Tu mamy młodego szarika. Kawowego. O, czekajcie. Nic nie widać zbytnio. Ostatni nowy nabytek to taki żółty bocian. Wiele osób mówi, że kok, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj ciekawa sprawa, bo mamy dwa murzynki, o dziwo. Dwa murzynki po dwóch zamojskich na normalnie różowych dziobach, a wyszły murzyny. I tutaj szariki karmią trzy młode, dwa swoje białe i jeden czarnokrasy. I tak to wygląda w skrócie. Dzięki za oglądanie.